Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania sytuacji, jaka zapanowała w Europie i na świecie zaraz po zakończeniu pierwszej wojny światowej. Zapraszam serdecznie. Pierwsza wojna światowa, która trwała przez ponad cztery lata, zakończyła się oficjalnie jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i wraz z przerwaniem wszelkich działań wojennych szybko stało się jasne, że sytuacja w Europie i na świecie zmieniła się nieodwracalnie. Przede wszystkim doszło do diametralnej zmiany w dotychczasowym układzie sił politycznych, w szczególności na terenie Europy. Mocarstwa europejskie, które w tysiąc dziewięćset czternastym roku wchodziły w skład państw centralnych, takie jak Niemcy, Austro-Węgry, a później Bułgaria oraz Turcja, straciły na znaczeniu. Niemcy wyszły z tego konfliktu pokiereszowane, wykrwawione i osłabione pod względem politycznym, gospodarczym i militarnym. Austro-Węgry znajdowały się na krawędzi załamania i do końca roku tysiąc dziewięćset osiemnastego rozpadły się na szereg pomniejszych państewek. Z dawnego, potężnego cesarstwa pozostała jedynie Austria, podczas gdy wszystkie pozostałe obszary niegdysiejszego cesarstwa austro-węgierskiego rozpadły się na inne państewka europejskie, takie jak Węgry, Czechosłowacja czy Polska. Podobny los spotkał również inne mocarstwa europejskie. Carska Rosja rozpadła się od środka w wyniku rewolucji oraz wojny domowej, w wyniku której na zgliszczach Imperium Carów powstał komunistyczny Związek Radziecki. Z kolei do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego rozpadło się również Imperium Osmańskie, które przekształciło się w Republikę Turecką. Chaos, jaki zapanował pomiędzy mocarstwami europejskimi i w wyniku tej próżni władzy, dał jednak okazję innym narodom i państwom europejskim, aby wybić się na niepodległość. I tak po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym w Europie niczym grzyby po deszczu zaczęły wyrastać nowe kraje europejskie, takie jak Polska, Węgry, Czechosłowacja, Finlandia czy kraje nadbałtyckie. W ten sposób układ sił w Europie zmienił się nieodwracalnie. Niestety, koniec pierwszej wojny światowej przyniósł ze sobą także ogromny bilans strat zarówno w ludziach, jak i w stratach materialnych. Wiele państw w Europie poważnie ucierpiało w wyniku działań wojennych. Dotyczyło to w szczególności tych państw, na których terenie trwały bezpośrednie działania wojenne, tak jak to miało miejsce chociażby na terenie Francji, Belgii czy Rosji. Kraje te musiały poświęcić w wyniku tych zniszczeń całe dekady na to, aby podnieść się z kolan i odbudować to, co zostało zniszczone. W konsekwencji czego nawet te państwa, które wyszły zwycięsko z pierwszej wojny światowej, wyszły z niej osłabione i wykrwawione, tak jak to miało miejsce chociażby w przypadku Francji czy Wielkiej Brytanii.
Do tego wszystkiego doszedł ogromny wręcz bilans strat w ludziach, który sięgnął milionów zabitych, zarówno w żołnierzach, jak i cywilach. Szacuje się, że w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście śmierć w wyniku działań wojennych poniosło blisko dziesięć milionów żołnierzy po wszystkich stronach konfliktu. Do tego doszło również dwadzieścia milionów rannych i okaleczonych żołnierzy, z których spora ich część wróciła do domu jako kalecy, którzy nie byli zdolni już do wykonywania normalnego zawodu w cywilu, co pociągnęło za sobą poważne problemy społeczne dla wielu rodzin w całej Europie. Do tego wszystkiego doszedł również ogromny bilans strat wśród ludności cywilnej, która często znajdując się w krzyżowym ogniu działań wewnętrz-, działań wojennych również ginęła w wyniku pierwszej wojny światowej. I tak szacuje się, że do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego śmierć w wyniku działań wojennych poniosło blisko trzynaście milionów cywilów. Na tamte czasy była to najkrwawsza wojna, jakiej doświadczyła Europa, jak i reszta świata. Co gorsza, po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym w Europie odnotowano nową niszczycielską epidemię zarazy, jaką była epidemia hiszpańskiej grypy, nazywanej również potocznie Hiszpanką. Epidemia ta trwała w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia i w jej wyniku śmierć poniosło blisko pięćdziesiąt milionów ludzi na całym świecie. Na tamte czasy była to największa i najbardziej niszczycielska epidemia zarazy, jaką widział ówczesny świat. Ostatecznie, po całym tym chaosie, jaki nastąpił w Europie w pierwszych dniach po zakończeniu pierwszej wojny światowej, należało wyłonić nowy ład i porządek polityczny w Europie i na świecie. I tak już w styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Paryżu zwołano konferencję pokojową, na której spotkali się przedstawiciele największych mocarstw Europy i świata, którzy wspólnie mieli negocjować i obradować nad tym, jak będzie wyglądać nowy porządek polityczny na świecie, teraz kiedy Wielka Wojna dobiegła już końca. Obrady pokojowe w Paryżu trwały w okresie od stycznia do czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku i ich ostatecznym zwieńczeniem było podpisanie traktatu wersalskiego, traktatu pokojowego, który ustanawiał nowy ład polityczny w Europie i na świecie. I to właśnie od tego traktatu wziął się termin ład wersalski, który został ustanowiony w Europie na następne dwadzieścia lat, od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Okres Ładu Wersalskiego jest przez współczesnych historyków nazywany również zamiennie okresem dwudziestolecia międzywojennego, gdyż ten porządek ustanowiony na mocy konferencji pokojowej w Paryżu trwał pomiędzy okresem zakończenia pierwszej wojny światowej a wybuchem drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Postanowienia traktatu wersalskiego najmocniej uderzyły w państwo niemieckie. Niemcy zostały uznane za głównego sprawcę pierwszej wojny światowej, w konsekwencji czego na Niemcy spadły liczne reparacje wojenne, które władze niemieckie musiały teraz spłacać, a reparacje te szły w grubych milionach, w konsekwencji czego Niemcy potrzebowały całych dekad na to, aby spłacić te reparacje, co było ogromnym ciosem finansowym wymierzonym w niemiecką gospodarkę, która i tak ledwo trzymała się kupy po wszystkich tych stratach materialnych poniesionych w trakcie pierwszej wojny światowej. Co gorsza, traktat wersalski ograniczył terytorium państwa niemieckiego. Spora część Niemiec została przekazana w ręce innych państw europejskich. Szczególnie mocno Niemcy odczuły utratę Alzacji i Lotaryngii, które trafiły w granice państwa francuskiego, oraz utratę Wielkopolski, części Pomorza oraz jednej trzeciej Górnego Śląska, które trafiły po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym w granice odrodzonej Polski. Jakby tego wszystkiego mało, Niemcom odebrano wszystkie zamorskie kolonie, w konsekwencji czego Niemcy straciły status mocarstwa kolonialnego. Najgorzej jednak ucierpiała niemiecka armia. Na mocy traktatu wersalskiego Niemcy mogły od tej pory posiadać jedynie maksymalnie sto tysięcy żołnierzy w swoich siłach zbrojnych, gdzie jeszcze w roku tysiąc dziewięćset czternastym Niemcy mogli posiadać pod bronią nawet do czterech milionów żołnierzy. W dodatku mogła to być wyłącznie armia ochotnicza, a nie armia brana z poboru. W dodatku Niemcom zabroniono posiadać wojsk pancernych, sił powietrznych, okrętów podwodnych czy pancerników, co jeszcze bardziej redukowało potencjał militarny dotąd niezwyciężonej armii niemieckiej. Jakby tego wszystkiego było mało, region Nadrenii, zlokalizowany na granicy między Francją a Niemcami, miał się od tego momentu stać strefą zdemilitaryzowaną, co oznaczało, że w tym regionie nie mogły stacjonować żadne jednostki mundurowe za wyjątkiem policji, co jeszcze bardziej ograniczało potęgę militarną Niemiec na świecie. W efekcie czego społeczeństwo niemieckie po roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym stało się jeszcze bardziej rozgoryczone wynikiem pierwszej wojny światowej, która stała się dla nich niezwykle upokarzająca.
Ostatecznie do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego postanowienia traktatu wersalskiego zostały wcielone w życie, aby upewnić się, że Europa i reszta świata nie pogrążą się w żadnym kolejnym wyniszczającym konflikcie na taką skalę jak Wielka Wojna. W styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zaproponowano utworzenie międzynarodowej organizacji, która będzie stać na straży pokoju i porządku na świecie. W ten sposób powstała Liga Narodów, pierwsza taka duża międzynarodowa organizacja zrzeszająca dziesiątki państw na świecie, które wspólnie miały zadbać o to, aby tragedia na taką skalę jak pierwsza wojna światowa już nigdy więcej się nie powtórzyła. W dłuższej jednak perspektywie działania podjęte przez Ligę Narodów nie przyniosły zamierzonych rezultatów, gdyż pokój w Europie po pierwszej wojnie światowej miał utrzymać się jedynie przez następne dwadzieścia lat, nim w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Europa i reszta świata miały ruszyć na kolejną wojnę światową. Podsumowując, po zakończeniu pierwszej wojny światowej Europa była kompletnie wyniszczona. Dotyczyło to w szczególności państw, w których toczyły się bezpośrednie działania wojenne, na przykład Francja, Belgia czy Rosja. Europa potrzebowała dekad, aby podnieść się z kolan po tych wszystkich stratach. Bilans strat był, był ogromny. Wojna pociągnęła za sobą śmierć dziesięciu milionów żołnierzy, kolejne dwadzieścia milionów było rannych lub kalekich, a blisko trzynaście milionów cywilów również zginęło w wyniku działań wojennych. Co gorsza, w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia przez Europę przetoczyła się epidemia grypy hiszpanki, która zabiła kolejne pięćdziesiąt milionów ludzi. Zniszczenia wojenne doprowadziły również do załamania się potęgi lub upadku wielu państw w Europie. Po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przestały istnieć Austro-Węgry, carska Rosja, a kilka lat później rozpadło się także Imperium Osmańskie. Z drugiej zaś strony pierwsza wojna światowa i jej następstwa dały szansę wielu innym krajom i narodom szansę, aby wybić się na niepodległość, tak jak to miało miejsce w przypadku Polski, Węgier, Czechosłowacji, Finlandii czy krajom nadbałtyckim. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Paryżu zwołano konferencję pokojową, która miała ustanowić nowy ład polityczny w Europie po wojnie. Zwieńczeniem obrad tej konferencji było podpisanie Traktatu Wersalskiego, ustanawiającego zasady nowego porządku politycznego na świecie po tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Traktat najmocniej uderzył w Niemcy, które obarczono ogromnymi reparacjami wojennymi, utratą części terytorium, odebraniem wszystkich zamorskich kolonii czy ograniczeniem niemieckiej armii do zaledwie stu tysięcy żołnierzy.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, aby utrzymać na świecie pokój, powołano do życia Ligę Narodów, pierwszą międzynarodową organizację dbającą o zachowanie ogólnoświatowego pokoju i porządku, aby tragedia na taką skalę jak Wielka Wojna nigdy więcej się nie powtórzyła. W ten oto sposób rozpoczął się okres tak zwanego Ładu Wersalskiego, który zamiennie jest dzisiaj nazywany okresem dwudziestolecia międzywojennego. To jednak, jak przebiegał okres tego dwudziestolecia w Europie i na świecie, będziemy już opowiadać dopiero w następnych odcinkach. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.